Witajcie na moim kanale. Dziś zrobimy bardzo dobrą surówkę z orzeszkami. Zapraszam. Na początku pół główki białej kapusty drobno szatkuję. Następnie dwie obrane marchewki ścieram na tarku o dużych oczkach. Z kolei przeciskam przez praskę dwa ząbki czosnku. Około siedemdziesiąt gramów orzeszków ziemnych kroję na mniejsze kawałki. Powinny być one niesolone, ale powiem Wam szczerze, że mi smakują bardziej solone i takich właśnie dziś użyję. Teraz przygotuję sos. Dodaję pięć łyżek wody, cztery łyżki oleju lub oliwy z oliwek, dwie łyżki octu z wina białego, trzy łyżeczki cukru, dwie kopiate łyżeczki mielonego imbiru i wszystko dokładnie mieszam. Do kapusty i marchewki wylewam sos i dokładnie mieszam wszystkie składniki. Surówkę przełożyłam do salaterki i już na koniec wierzch posypuję orzeszkami ziemnymi. Następnie wkładamy na godzinkę lub dwie do lodówki, a po tym czasie surówkę podajemy do obiadu. Ja życzę Wam smacznego i zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania mojego kanału.